Teraz nie. Dzień dobry, kochani. Dzisiaj Wam nagrywam taki szybciutki filmik o arbuzach. Dalszy ciąg, bo pierwszy filmik już był, jak je wysiewałam i później pikowałam. To są moje arbuzy na dzień dzisiejszy. Widzicie, jak ładnie rosną, nie chorują jak na razie. Oczywiście zapobiegłam i stosowałam oprysk I F. I teraz zobaczcie, jakie już są owoce. No. Widzicie? Są moje arbuzy. Dużo jest zawiązanych. Tak, teraz dzisiaj je nawiozłam, bo wiadomo, że to są żarłoczne arbuzy. Potasem, fosforem i oczywiście azotem, bo żeby rosły, no to też jest i azot potrzebny. Patrzcie, jest kilka takich maleńkich tutaj. Teraz nie wiem, czy je tutaj odnajdę. Arbuzy można też samemu zapylać, to znaczy ja z początku tak zrobiłam, że urwałam kwiatek męski. Zaraz Wam pokażę. To jest kwiatek męski. On nie ma tutaj zalążka owocu. I tym kwiatkiem przykładamy do żeńskiego, a żeński to ma ten zalążek taki owocu. I poszmerać i to wszystko. A jeżeli nie chcecie, no to nie musicie tego robić, bo pszczoły też tą robotę wykonają dobrze. Ale jak jestem tutaj i akurat kwitną, no to też je zapylam. I to tyle, taki krótki. Teraz padało do wczoraj. Dzisiaj zrobię jeszcze oprysk, też I F, żeby zapobiec chorobom, bo teraz wiadomo, w sierpniu to już dużo jest chorób grzybowych. Przynajmniej na filmikach już zauważyłam, że ludziom uprawy, no niestety niektórym się już zniszczyły. No ale ten rok nie należy do najlepszych, jak wiecie. To nie jest tak, że, że u mnie wszystko jest ok, bo nie jest też. Też chorują niektóre warzywa. No ale zazwyczaj, no jak zdążę, no to robię te opryski naturalne i, i wszystko na ten temat. Więc Wam mówię, że arbuzy w naszym kraju też doskonale rosną. Od zawiązania, za, za, od zapylenia zalążka owocu czterdzieści dni do zbioru, jak ktoś nie wie.
To wszystko. Proszę o polubienie, jeżeli Wam się spodobał filmik i jakąś wiedzę z tego wzięliście. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i do następnego. Do widzenia.